Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus Pan zmartwychwstał. Droga siostro Lucjo, wielkie Bóg Święty zapłać i serdeczne dziękuję Wam za Wasze modlitwy, za Waszą pamięć o nas, od siebie, od mojej mamusi. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Proszę przekazać pozdrowienie dla Matki Generalnej, dla siostry Jolanty, siostry zakrystianki, dla sióstr, którzy mnie znają i tych, którzy nie znają, a tylko tak widzieli. Niech dobry Pan Bóg im wynagrodzi za modlitwę, za to, że pamiętają o nas, że modlą się o pokój w naszym kraju. Bardzo serdecznie dziękuję za wasze dobre serca. Niech Pan Jezus wam wynagrodzi, opieka Matki Bożej będzie z wami, żeby wam błogosławieństwo Boże wypraszała wasza Matka Założycielka. Niech Pan Jezus daje wam dobre serca, pełne miłością, aby każdy człowiek, który się spotka z wami, mógł jeszcze więcej zrozumieć, że Pan Jezus jest naprawdę dobrym pasterzem, który swoim sercem ogarnia każdego z nas. Pozdrowienia dla waszych rodzin i niech Boże błogosławieństwo będzie z wami. Z Panem Bogiem.